Siemano, witam wszystkich serdecznie. Przed nami dzisiaj piąta kolejka Ligi Mistrzów, także tutaj rozgrywki europejskie są już w centrum. W centrum, w piku, można by się spodziewać, że w każdym meczu będzie się coś działo, no bo każdy teraz będzie grał o coś. Lecimy z kolejnym dniem pojedynku Grubasa ze sztuczną inteligencją. Jak to idzie, to widzicie, no ale bawimy się tutaj dalej. Przed nami dzisiaj po raz kolejny tutaj dwa trebelki, ale zanim do tego przejdziemy, no to standardowo kilka słów na temat promocji w S T S-ie. Dzisiaj można zgarnąć dwieście dwadzieścia dwa złote za to, że Barcelona strzeli co najmniej jedną i tylko jedną, jedna bramka jest tutaj wymagana właśnie w dzisiejszym meczu z Chelsea. Już tłumaczę, o co tutaj chodzi. Jeżeli jakimś cudem nie masz konta na S T S-ie, wiadomo, że S T S jeden z najdłużej działających bukmacherów w Polsce i jesteś zainteresowany właśnie tą opcją, uważasz, że Barcelona chociaż raz strzeli dzisiaj gola w meczu z Chelsea, możesz zerknąć do pierwszego komentarza pod tym filmem, gdzie jak zawsze będzie znajdował się link do założenia konta. Podczas zakładania konta weryfikujesz zgody marketingowe i następnym krokiem jest depozyt. Tutaj musisz płacić minimum pięćdziesiąt złotych w jednym depozycie i w pierwszym depozycie, żeby być tutaj systemowo zapisany do tej promocji. No i jeżeli już masz to zrobione, zostaje kolejny krok, ten najłatwiejszy, czyli zagranie kuponu. Stawiasz tutaj po prostu na to, że Barcelona strzeli gola z Chelsea. Musi to być pierwszy kupon oczywiście po otwarciu konta. Za resztę możesz sobie zagrać coś innego później. Najważniejsze na ten moment to właśnie, żeby ten kupon był puszczony jako pierwszy. Stawka. Stawka tutaj jest, już Wam mówię, minimum dwa złote, minimum dwa złote, ale dla bezpieczeństwa niech to jest dokładnie dwa złote. No i po prostu ładujesz sobie to na singlu. Pierwszy kupon po otwarciu konta, dwa złote na stawce, druga drużyna strzeli gola. Barcelona gra na wyjeździe, także to jest druga drużyna. No i jeżeli tak się stanie, to w przeciągu czterdziestu ośmiu godzin dostajesz dwieście dwadzieścia dwa złote w bonusie. Bonus do dwukrotnego obrotu po kursie minimalnym łącznym jeden dziewięćdziesiąt jeden. Tak to wygląda na S T S-ie. Myślę, że całkiem spoko opcja, no bo Barcelona powinna strzelić tą jedną bramkę. Czy wygrają dzisiaj, nie wiadomo, ale no jedną bramkę raczej powinni tutaj nam zapewnić. Jak ktoś jest zainteresowany, jeszcze raz odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. My lecimy jeszcze z konkursem, dwie dyszki, jak zawsze symbolicznie do zgarnięcia i jak zawsze z puli superbetowej. Jak ktoś chciałby sobie dać szansę na to, to wystarczy zostawić łapę w górę, zasubskrybować ten kanał i w komentarzu wytypować dokładny wynik minuty pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Marsylią a Newcastle. Typować możecie do godziny dwudziestej pierwszej, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie, czy bez niku gracza na Superbet nie biorą udziału w zabawie. Szybciutkie podsumowanie niedzieli, która nam po prostu nie wyszła. Eee, czat, ja gdzieś tutaj to jakoś tak będzie. Jeśli chodzi o czat, dwie wtopy, jedno trafione. No mi tu poszło jeszcze gorzej. Zwrocik i, i dwie wtopy, także widać, że tutaj mocno przestrzelono. Akurat się wstrzeliliśmy w takim meczyki, gdzie były dosyć ciekawe niespodzianki. No i lecimy z dzisiejszymi treblami. Zaczynam standardowo od czatu. Możecie zobaczyć krótką analizę tutaj ze strony czatu.
Coraz mniej chyba mi tutaj rzeczy wyrzuca na tym samym prompcie, także coraz tutaj bardziej się zacina ten chat G P T przynajmniej. Ajax z Benficą. Benfica ma tego meczu po prostu nie przegrać, czyli tutaj jest propozycja na iks dwa. Ajax wiadomo w jakiej formie tam w tym sezonie po prostu masakrycznie, no ale w mojej opinii tutaj są troszkę i tak przesadzone kursy na Benfikę, są ciut za małe, ja bym troszkę więcej dał, no ale to być może jest tylko i wyłącznie moja opinia, bo ja tutaj nie przepadam, nie przepadam za ekipą, ekipami prowadzonymi przez Mourinho. Drugi, drugie zdarzenie, Manchester City wygra z Bayerem Leverkusen. Na Ameryki tutaj nie odkryłem, zresztą kursy na zwycięstwo Manchesteru City są na tyle śliskie, że zastanawiałem się mocno, czy to dawać, no ale ostatecznie wlatuje. Najwyżej będzie śmiesznie, tak jak w niedzielę, bo też niskie kursy nie powsiadały. jeden dwadzieścia trzy, nie, na zwycięstwo Manchesteru City, no ale niech już jest. I Chelsea z Barceloną, B T T S po bardzo pięknym kursie jeden czterdzieści dwa, który nieraz upierdzielał B T T S z live'owego grania. No ale tutaj ten B T T S to bym widział, biorąc pod uwagę, że Barcelona w ogólnym, w ogólnym rozrachunku ma spore problemy w defensywie. No i nie, nie wygląda to tak, jak na pewno Hansi Flick sobie to wymyślił. dwa dwadzieścia osiem, czyli tutaj z tego trebla ledwo podwojenie wyszło, no ale fajnie, fajnie, podwojonko to jest najważniejsza kwestia. No i ode mnie dzisiaj, na dzisiaj kupon Galatasaray z Royale Union Saint-Gilloise, stawiam tutaj na powyżej półtora gola i na jeden iks, czyli Galatasaray po prostu ma tego meczu nie przegrać. No i tu kwestia jest taka, że Galatasaray złapało formę, złapało wiatr w żagle, przynajmniej w Lidze Mistrzów, trzy ostatnie mecze to trzy zwycięstwa. W lidze w międzyczasie się tutaj potknęli. Jeśli chodzi o Royal Union Saint-Gilloise, w Belgii wygląda to dobrze, natomiast w lidze oprócz wygranej w pierwszej kolejce to trzy kolejki, następne trzy mecze, to trzy porażki, niemniej tutaj każdy z tych rywali był trudny, bo tam mierzyli się z Atletico w międzyczasie, z Interem i z Newcastle. No Galatasaray gdzieś tam można by powiedzieć, że próbuje nawiązać, jeśli chodzi o jakość gry piłkarskiej właśnie do tych ekip. Grają dzisiaj u siebie, co prawda bez Osimhena, dlatego jeden iks i over półtora gola. I też fajne kursy są generalnie, tak mi się wydaje, że dzięki temu są właśnie fajne kursy pod jeden siedemdziesiąt jeden osiemdziesiąt na zwycięstwo Galatasaray dzisiaj. Olympique Marsylia z Newcastle powyżej dwa i pół gola. Tutaj statystycznie obie ekipy w trzech z czterech meczów pokrywały ten overek, w Lidze Mistrzów oczywiście. No i dzisiaj ja tutaj widzę overa ze względu na Marsylię, która jest na delikatnym musiku i musi tutaj grać. Także podejrzewam, że będą cisnąć. No a Newcastle też ma tutaj czym odpowiadać oczywiście. I na koniec Chelsea z Barceloną powyżej dwa i pół gola. Zaglądam do tego samego meczu, do którego zagląda ChatGPT. Stawiam tutaj na over dwa i pół gola, bo myślę, że to będzie kolejny wesoły mecz w wykonaniu Barcelony. U mnie wyszło trzy siedemdziesiąt dwa, no i mamy wszystko na dzisiaj zrobione. Jeszcze dzisiaj właśnie z okazji tego, że jest Liga Mistrzów o piętnastej odpalam live'a, także serdecznie zapraszam. Tymczasem dzięki bardzo i widzimy się w następnym odcinku już jutro. Siemano!